42nd Street, 42 ulica. W amerykańskich miastach kolejno-numerowane ulice krzyżują się z alejami, tworząc siatkę. Nie da się zgubić. Broadway to po prostu ulica główna. W Nowym Jorku w okolicach Times Square krzyżuje się z równie ruchliwą i legendarną 42 ulicą, tworząc centrum świata. Miło ze strony Nowojorczyków, że centrum świata pokrywa się z dzielnicą teatralną. 42 Ulica to pierwszy musical, który był adaptacją filmu. Oryginał z 1933 roku był klasycznym Backstage Musicalem, czyli musicalem o powstawaniu musicalu. Drobne wyjaśnienie. Kiedy kino zaczęło mówić, filmowcy zabrali się za musicale ale zastanawiali się, co zrobić, żeby publiczność nie uznała za idiotyzm, że postaci ni stąd, ni zowąd zaczynają śpiewać. W teatrze nie takie bzdury uchodzą płazem, ale w filmie wszystko ma być zrozumiałe. Stąd moda na filmy, których akcja dzieje się w teatrze. Reżyser Julian Marsh pracuje nad nowym hitem. W czasie pokazów przedpremierowych gwiazda Dorothy Brock łamie nogę. Wydaje się, że trzeba odwołać premierę. Jedyny ratunek w Peggy, chórzystce, która dopiero co przyjechała do Nowego Jorku. Udaje się. Peggy zostaje wielką gwiazdą Broadwayu. Współreżyserem i choreografem filmowej 42 Ulicy był Busby Berkeley, innowator muzykalu filmowego, twórca słynnych kalejdoskopowych ujęć z geometryzowanych układów z ciał tancerek. On nauczył Amerykanów, że w muzykalu filmowym choreografem jest kamera. Premiera teatralnej wersji 42 ulicy odbyła się w 1980 roku. Ogromna obsada, ponad pięćdziesiątka, niektóre nawet młodsze. Tak reklamował ją David Merrick, mózg całego przedsięwzięcia. Merrick był najsłynniejszym amerykańskim producentem teatralnym, magiem muzykalu i. Wcielonym diabłem. W dobie kryzysu muzykalu postanowił rzucić rękawice modnym nowinkom i pokazać Amerykanom, na czym polega prawdziwy, tradycyjny broadwayowski musical. Okazało się, że faktycznie wystarczy wielki ukłon w stronę przedwojennych rewi Florenca Ziegfelda, by stworzyć legendarne przedstawienie. Merrickowi udało się uchwycić magię i mit Broadwayu. Na przykład, w scenie, w której reżyser Julian Marsh wbiega na Peron, by powstrzymać Peggy, która chce wrócić do rodzinnego Allentown. Comedy, po premierze, David Merrick stanął na scenie i poinformował, że reżyser Gower Champion nie wyjdzie do ukłonów, ponieważ przed kilkoma godzinami zmarł. Tak, w dniu premiery. Takie rzeczy tylko na Broadwayu. A kogo Merrick nie cierpiał najbardziej na świecie? Kiedy Andrew Lloyd Webber zaczął podbijać Broadway swoim znanym muzykalem, Merrick zamówił reklamy 42. ulicy. Musical dla tych, którzy mają alergię na koty. Niech Merrick przewróci się teraz w grobie. Pożegnajmy się fragmentem 42 Ulicy ze spektaklu z 2017 roku, wyprodukowanego w Londynie w Teatrze Drury Lane należącym do Sir Andrew Lloyd Webber. So